Anna Ogrodnik, witam serdecznie. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 18 lat i 1,76 m wzrostu. Moje wymiary to 86, 68, 91 cm. Interesuję się sportem, lubię jeździć na rowerze, biegać, pływać oraz słuchać muzyki. Wybory Foto Models są dla mnie możliwością zdobycia nowego doświadczenia. Zapraszam wszystkich już 3 marca do klubu rozrywki Krąg na wybory Foto Models.
Anna Szykalska, witam serdecznie. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 17 lat, 1,80 m wzrostu, a moje wymiary to 88, 63, 88 cm. Mieszkam w Turośni Kościelnej, interesuję się modą oraz sportem. Od 9 lat trenuję piłkę ręczną. Uwielbiam tańczyć i śpiewać, pasjonuje mnie historia. Będzie to pierwszy mój udział w takim konkursie. Do zobaczenia na wyborach Foto Models w klubie Rozrywki Krąg już 3 marca.
Groove, then we kick it like smooth. Turn it up, baby, show me your respect. This is the sound of Freestyle Project.
Nazywam się Ewelina Wiśniewska, mam 17 lat i 1,66 m wzrostu. Moje wymiary to 80, 66, 81 cm. Jestem białostoczanką, uczę się w zespole szkół ponadgimnazjalnych. Interesuje mnie sport, moda i turystyka. Do zobaczenia już 3 marca w klubie Rozrywki Krąg na wyborach Foto Models.
Witam Państwa, nazywam się Ewelina Zwierzyńska. Jestem białostoczanką, mam 18 lat, 173 cm wzrostu, a moje wymiary to 91, 73, 96 cm. Interesuję się modą, filmem oraz sportem. Lubię też słuchać muzyki. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu Rozrywki Krąg na wybory Foto Models.
Nazywam się Angelika Szalkowska, mam 17 lat, 1,62 m wzrostu. Moje wymiary to 90, 83, 60 cm. Mieszkam w Białymstoku, uczę się w Technikum Technologii Żywności, interesuję się muzyką, tańcem i sportem. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu Rozrywki Krąg na wybory Foto Models. Będzie fajna zabawa.
Ilona Chociej, witam serdecznie. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 19 lat i 173 cm wzrostu. Moje wymiary to 83, 60, 82 cm. Uczę się w 8 liceum ogólnokształcącym. Interesuję się polityką, modą, literaturą oraz sportem. Lubię podróżować, tańczyć oraz uczyć się języków obcych. Do zobaczenia już 3 marca w klubie Rozrywki Krąg na wyborach Foto Models.
Nazywam się Julita Proszenko, mam 17 lat, 165 cm wzrostu. Moje wymiary to 80, 73, 93 cm. Mieszkam w Białymstoku, uczę się w technikum technologii żywności, interesuję się muzyką i tańcem. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu Rozrywki Krąg na wybory Fotomodel 2007.
Justyna Jolanta Figacz, witam serdecznie. Jestem uczestniczką regionalnych eliminacji Foto Models Poland. Mam 24 lata, 1,70 m wzrostu, a moje wymiary to 95, 70, 93 cm. Pochodzę z Hajnówki, ale obecnie mieszkam w Białymstoku. Tu też studiuję na czwartym roku Akademii Teatralnej. Moją pasją przede wszystkim jest teatr i sztuka aktorska, ale interesuję się także modą i tańcem. Decyzję o udziale w konkursie podjęłam bardzo spontanicznie, ale liczę na to, że impreza Foto Models będzie dla mnie nowym przeżyciem, dzięki której zdobędę doświadczenie i poznam ciekawych ludzi. Być może także odkryję swoje dotąd nieznane mi możliwości. Zapraszam wszystkich 3 marca do klubu Rozrywki Krąg na wybory Foto Models 2007.